Czy widzisz w tych młodych dzieciakach, które teraz przychodzą, albo starszych dzieciakach, już pewną świadomość tego, że to jest telewizja i konkurs?
W ogóle jak ja sobie przypominam pierwszy program, czy jak robiliśmy You Can Dance, czy Top Model, to przychodzili młodzi ludzie z nadziejami, nie wiedzący, co się wydarzy. I od tych niewinnych dzieciaków do kolejnych edycji, do kandydatów, którzy przychodzą, przychodzą potwory. Oni są wymyśleni w 100%. Tylko nie zawsze dobrze. I tak jak wtedy mieliśmy za zadanie dodać im animuszu, wiary w siebie, to teraz musimy zdejmować poszczególne warstwy nieprawdy.
Spuszczać powietrze?
<laughs> Bo ona się nie czyta, ona dla nich nie działa. No mamy tak, chłopaki przychodzą ze stereotypem, będę twardzielem, w ogóle nic mnie nie wzrusza, nie, i w ogóle jestem super, bo chcą być tacy, tak chcą być odebrani.
Trochę jestem, trochę mnie nie ma.
Dziewczyny przychodzą, nie, ja tego nie zrobię, nie pokażę, że jestem taka i taka, będę bardzo precyzyjna. Tylko że to później nie działa. Bo żeby to tak wyglądało, to ty musisz być taką osobą. Więc w tych edycjach my mamy problem z obdzieraniem warstw, żeby znaleźć prawdziwą osobę. Tak czasami bywa.
Czy zmienia się, że tak powiem, etos męskości? Bo od dwóch edycji macie chłopaków.
Mhm.
I co teraz się sprzedaje według młodych chłopców startujących w programie o modelach?
Znaczy nie wiem, co się sprzedaje tak naprawdę. To jest niesamowite, że nasi uczestnicy się nie różnią niczym od społeczeństwa. Wszyscy uważają, że jeżeli dziennie nie ćwiczysz 4 godziny i nie masz sześciopaka, to się nic nie liczysz. No i tacy są. Oni są bardzo pracowici, co jest fajne, ale są bardzo skupieni na sobie. To też jest fajne, bo taki zawód sobie wybrali. Gorzej, gdyby to byli kandydaci na lekarzy i by byli skupieni na sobie, no to wtedy ja bym nie życzył nikomu wylądowania w szpitalu. Ale tak długo, jeżeli oni chcą być modelami i pracować w świecie mody i to ta koncentracja na sobie, na tym, jak wyglądam i tak dalej jest bardzo ważna. Są dużo bardziej świadomi. Mamy też takich gagatków, którzy, kurczę, nie wiadomo skąd, po prostu nagle im się urodziło, że oni zrobią coś w tym kierunku, w tej branży i chcą podbić rynki międzynarodowe, a na początku Polski.
W tej branży?
No i to są takie nieopierzone w ogóle pisklaki, to jest też niesamowite, że oni nie mają pojęcia, jak chcą to zrobić, ale chcą.